Zegnie, każde kolano się przed nim zegnie, każde kolano się przed nim zegnie, gdy nasz Pan powróci znów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wysłuchania naszych ogłoszeń parafialnych. Wczoraj z Fatimy i Santiago de Compostela wrócili nasi pielgrzymi, cali, zdrowi. Relacje z ich przeżyć możemy znaleźć na fanpage'u naszej parafii. Dzisiaj o piętnastej trzydzieści jeszcze zapraszamy na nabożeństwo czerwcowe do serca Pana Jezusa i tak we wszystkie niedziele czerwca. O dwudziestej medytacja karmelitańska, to ostatnia przed wakacjami i okazja do spowiedzi. W czasie wakacji tej medytacji nie ma. Kolekta jest dzisiaj przeznaczona na cele parafialne. Jutro o dziewiętnastej spotkanie przed żaglami z tatą dla ojców i dzieci. W środę, jak zawsze rano, śniadanie dla seniorów. O osiemnastej msza święta dziękczynna, pożegnalna, jak to nazwiemy. Za moje pięć lat posługi tutaj na parafii serdecznie zapraszam, kto chce, ma czas. A po mszy świętej kawa, ciastko, na którą wszystkich zapraszam, albo na placu kościelnym, jak będzie pogoda, albo w domu parafialnym. W czwartek o szesnastej trzydzieści ostatnia msza święta szkolna. Zapraszamy szczególnie społeczność szkoły numer jedenaście, dlatego że w piątek są zakończenia tak bardzo wcześnie. A w piątek na ósmą zapraszamy pozostałe szkoły, przedszkola, nauczycieli, uczniów, aby podziękować za miniony rok szkolny, katechetyczny. O dziewiątej jest msza święta z tej samej okazji dla szkoły katolickiej. W sobotę o siódmej trzydzieści wyjeżdżamy na wakacje z Bogiem, z dziećmi. O tej godzinie jest zbiórka. W niedzielę za tydzień o dwudziestej okazja do spowiedzi. Kolekta jest na Stolicę Apostolską, tak zwane Święto Pietrze. Przypominamy, że w niedzielę nie ma mszy świętej o godzinie dwunastej trzydzieści, czyli właśnie tej mszy świętej, a w tygodniu nie będzie mszy świętej o godzinie siódmej rano. Kancelaria będzie nieczynna w środy, czynna w poniedziałki i piątki. Sugerujemy, jak ktoś wyjeżdża gdzieś w jakieś dalekie obce miejsca, żeby sprawdzić, czy jest tam możliwość udziału we mszy świętej. Można uczestniczyć we mszy świętej także w kościele prawosławnym czy grecko-katolickim i tam także przystąpić do sakramentów, jeśli tam pozwolą. Tym, którzy już wcześniej wyjadą na wakacje i nie zobaczymy się z nimi w przyszłą niedzielę, już teraz życzymy błogosławionego czasu wypoczynku, urlopów, bezpiecznych powrotów. Liczymy też na jakieś pozdrowienia z wakacji. I ostatnie ogłoszenie.
Zapraszamy na parafialną pielgrzymkę szlakiem sanktuariów Warmii, Mazur i Wilna od trzydziestego pierwszego sierpnia do trzeciego września. Wszelkie informacje są w kancelarii, także zapraszam do zorientowania się w tym temacie, kto jest zainteresowany. Opiekunem pielgrzymki jest ksiądz Dawid. Szczegółowy plan pielgrzymki dostępny jest na folderach z tyłu kościoła i w kancelarii parafialnej. Pomódlmy się za naszą zmarłą parafiankę. Anna Chęcińska mieszkała przy ulicy Jana Pawła drugiego numer trzydzieści dwa. Jeszcze nie ma szczegółów, kiedy będzie pogrzeb. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.